Cześć, tu Maciek Cigler z sukces studio kropka p l. Tym razem chciałbym przedstawić Ci film na temat widełek płacowych. Nie jestem H R-owcem ani specjalistą od płac, więc na pewno nie zrobię tego tak doskonale, jak no, zrobiłyby to osoby, które się tym na co dzień zajmują. Jednak mam okazję oglądać różnego rodzaju i oferty pracy i także jestem przy konstruowaniu ich przez firmy, którym pomagam. No, jestem także <laughs> czasami obecny przy rozmowach rekrutacyjnych, więc wiem, jak to mniej więcej wygląda. I tutaj cóż mogę powiedzieć? Na pewno standardem, szczególnie w firmach zachodnich, jest to, że podaje się jednak te chociaż widełki płacowe, że będziemy płacili między tą a tą kwotą. I uważam, że to jest dobre rozwiązanie, bo przyszły pracownik wie, czego może się w danej firmie spodziewać. I tutaj fachowcy podkreślają chociażby badania przeprowadzone przez firmę O L X na swoich ogłoszeniach dotyczących pracy. Okazuje się, że aż czterdzieści pięć procent ogłoszeń, które zawierały widełki płacowe, było chętniej klikanych czy bardziej odwiedzanych przez osoby szukające pracy czy zatrudnienia niż te, które tych widełek nie miały. Więc w sumie dlaczego tego nie robimy? Dlaczego firmy boją się zamieścić takie informacje? O tym właśnie też chcę Ci powiedzieć, a na koniec powiem Ci, jak zrobić to prawidłowo. Zapraszam do oglądania tego filmu. sukces studio kropka p l. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Cigler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów.
Problemem, dlaczego nie są podawane widełki płacowe w ogłoszeniach o pracę, najczęściej są dwa. Po pierwsze, trudno jest określić, ile dokładnie dany pracownik powinien zarabiać. Po drugie, często się okazuje, że na danym stanowisku trzeba zapłacić więcej niż zarabiają obecnie pracujący pracownicy w firmie. No i głupio by było, żeby zobaczyli, że nowa osoba ma zarabiać więcej, bo po prostu ich wydajność może nie być taka dobra jak do tej pory. Umówmy się, że była do tej pory. Czasami jako dodatkowy punkt jest jeszcze wymieniana sytuacja, kiedy po prostu boją się firmy tego, aby konkurencja nie podejrzała, ile się tutaj zarabia, albo nie wykorzystała tego, że tu jest po prostu śmieszna kwota i zaczęła to wykorzystywać w swoich materiałach. U nas zarobisz więcej niż u Iksińskich. No cóż, to są jakieś obawy, ale z drugiej strony może niekoniecznie warto zawsze je brać pod uwagę, może jednak warto podawać te kwoty. Ok, podajmy argumenty, dlaczego warto zamieszczać widełki płacowe w ofertach o pracę. Więc przede wszystkim warto to robić dlatego, że zespół rekrutacyjny będzie miał mniejszą pracę. No, część kandydatów od razu odpadnie, bo zobaczy, a nie, tylko tyle, no to nie, tutaj na moje stanowisko to, to musi być dużo więcej. No okej, no to szukaj, gdzie płacą więcej. Tutaj możemy się opierać na konkretnych kwotach. Podając widełki, czyli kwotę od A do B, w tym momencie zespół rekrutacyjny ma też inne możliwości. Ma okazję pokazać pracownikowi, że jeżeli nie ma takich kwalifikacji, jak wymagane są na danym stanowisku, i to podczas rozmowy uda się ustalić, no, pokazuje, że jest ścieżka kariery, która pozwoli na podniesienie później tej płacy do tego wyższego pułapu. To w pewnym sensie jest dobre rozwiązanie, bo pokazuje pracownikowi, że przyszłemu potencjalnemu, że jest możliwość rozwoju w tej firmie. Więc cóż, jest to dodatkowy argument za tym, żeby przemyśleć daną ofertę. Teraz na rynku, gdzie no, o pracownika jest dość często coraz trudniej, może to rozwiązanie wcale nie jest takie złe, jakby się wydawało.
Ok, przejdźmy do tego w takim razie, jak prawidłowo określić widełki płacowe. Bo to, że argumenty są za tym, żeby to robić, no to chyba już wyjaśniłem. A teraz przejdźmy do tego, jak zrobić to dobrze. Po pierwsze, nie należy podawać szerokiego zakresu kwot. Najlepiej, by różnica między dolną i górną stawką nie przekraczała dwudziestu procent. Po drugie, powinniśmy określić, czy podana kwota jest stawką netto czy brutto oraz jaki rodzaj umowy oferujemy. Po trzecie, jaka część wynagrodzenia to premia? Należy zaznaczyć tę informację w ogłoszeniu. Po czwarte, należy zweryfikować poziom wynagrodzenia w regionie. Warto skorzystać z raportów, które są systematycznie uaktualniane. Po piąte, jeśli chcemy unikać demotywowania aktualnych pracowników realizujących obowiązki podobne na tych do rekrutowanego stanowiska, sprawdźmy, czy propozycja w ofercie jest spójna w ich obecnym wynagrodzeniem. Bo często właśnie, tak jak wcześniej wspomniałem, boimy się tego, czy nasi obecni pracownicy nie uciekną. No cóż, tutaj ta polityka płacowa w firmie musi być w odpowiedni sposób prowadzona. Ja wiem, że chcemy w pewnym sensie płacić jak najmniej, a uzyskiwać za to jak najwięcej. Ale możemy stosować wiele benefitów pozapłacowych i warto o nich pomyśleć. Tu jest dużo rzeczy na tym polu, które firmy mogą próbować robić. Ja wcale nie mówię, że tam owocowe wtorki i, i, i karnety na basen i tak dalej, chociaż czasami to też miewa swoją wartość. To też czasami naprawdę dużo daje. Czy tworzenie jakichś imprez integracyjnych, jakichś spotkań, no, cementuje jednak załogę, bardziej powoduje to, że jest ona bardziej spójna, bardziej chce się iść do tej pracy, bo pobawiliśmy się wspólnie i potem, potem inaczej do tego podchodzimy. Warto nad tym się zastanowić przy ogólnej polityce kadrowej w firmie. W dzisiejszych czasach praca w kadrach naprawdę nie jest do pozazdroszczenia, bo nie są to czasy łatwe dla tych działów. Często muszą się zmagać z wieloma czynnikami, których do tej pory bardzo nie było. Teraz one są, teraz one występują i teraz trzeba brać je pod uwagę.
Mam nadzieję, że w tym filmie, jak dobrze określić widełki płacowe, pokazałem Ci, jak to zrobić, na co zwrócić uwagę. Nie będę tego filmu przedłużał moim <laughs> niepotrzebnym gadulstwem. Staram się teraz robić bardzo treściwe materiały i to właśnie jest jeden z nich, więc proponuję w tym momencie już powoli kończyć. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Jeżeli uważasz, że ktoś powinien ten materiał obejrzeć, to bardzo Cię proszę, poleć jemu ten materiał. Jeżeli film Ci się spodobał, to poproszę oczywiście łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj oraz znaczek dzwoneczka. Będziesz dostawać powiadomienia o kolejnych filmach na moim kanale. A mój kanał to SukcesStudio, pisane razem. Tam znajdziesz już blisko trzysta filmów o różnej treści, głównie dotyczącej biznesu, sprzedaży, marketingu, rozwiązań różnych informatycznych i bardzo przydatnych różnych porad dla firm, ale także rzeczy takich rozwojowych dla ludzi, do tego, aby poczuli się lepiej, fajniej. Staram się robić materiały, które wieją optymizmem, a nie opowiadają o tym, jak jest źle i jak jeszcze może być gorzej, bo chyba jest dużo takich kanałów i nie chcę im robić konkurencji. A po drugie, uważam, że po prostu nawet w najgorszych sytuacjach lepiej znajdować tą radość niż strach, przerażenie, cierpienie i inne tego przykre, tego typu przykre rzeczy. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Niech Ci się wszystko układa jak najlepiej i udawa, niech Ci się udaje pozyskać odpowiednie kadry dzięki zamieszczeniu tych widełek płacowych. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.